Chciałem zgłosić wniosek do sądu o usunięcie z sali rozpraw oskarżyciela policyjnego jako osoby, która ma wiedzę, że obecne oskarżenia są oparte o kłamstwa i przestępstwa policyjne, w sprawie których nie tylko, że toczy się śledztwo prokuratorskie, ale również zapadły wyroki sądowe. Nie może bowiem oskarżyciel policyjny zatajać faktów w tej sprawie przed sądem. Oczekuję na wszczęcie postępowania prokuratorskiego, które oceni, od kiedy oskarżyciel wiedział, że policja łamała, łamała prawo w dniu dwudziestego siódmego września dwa tysiące czternastego roku i dwudziestego trzeciego października dwa tysiące czternastego roku oraz że to postępowanie oceni, czy świadomie wprowadzał w błąd sąd co do faktów przed, będących przedmiotem oceny w tym postępowaniu sądowym. Jednym słowem, bo ja zaraz tu zreferuję uzasadnienie mojego wniosku. Jednym słowem, gdybym miał określić to, co tu robi w tej chwili oskarżyciel z ramienia Komendy Miejskiej Policji, to jest robi sobie kabaret z tego sądu albo cyrk. Takie jest postępowanie przedstawiciela Komendy Miejskiej Policji, ponieważ ta Komenda Miejska Policji w tej samej sprawie wytoczyła siedem rozpraw i wszystkie te procesy co do jednego przegrała, a poza tym były już komendant miejski, ale on był aż do końca tych procesów, bo do listopada dwa tysiące piętnastego roku komendantem miejskim policji Marek Rudnik jest, przeciwko niemu toczy się już od ponad roku śledztwo przeciwko, jest podejrzany o popełnienie szeregu przestępstw i prawdopodobnie o kierowanie grupą przestępczą, która działała i być może dalej działa na terenie Komendy Miejskiej Policji w Nowym Sączu. Ja może teraz zajmę się uzasadnieniem tego wniosku. Oskarżyciel powinien posiadać taką znajomość prawa, która pozwoli mu ocenić stan faktyczny i podstawę prawną aktu oskarżenia. A cała sprawa toczy się. Tam jest jej początek z powodu nielegalnej akcji policyjnej dwudziestego siódmego września pod obiektem chwały Armii Czerwonej, który to obiekt był zarazem symbolem okupacji sowieckiej. Popełnienie przestępstwa, przestępstw przez policję wynikało z braku rozumienia ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o policji oraz prawa karnego Zawartego w kodeksie karnym. Zajmę się w mojej wypowiedzi analizą artykułu pięćdziesiąt osiem z ustawy o policji, który jest zatytułowany Obowiązki policjanta. I punkt pierwszy tego artykułu brzmi: policjant jest obowiązany dochować obowiązków wynikających z roty złożonego ślubowania. Ustawodawca, to jest Sejm, uznał rotę przysięgi za podstawę obowiązków policjanta, za coś najważniejszego. W rocie przysięgi powiedziane jest wyraźnie. I tu zacytuję rotę tej przysięgi, żeby każdy pamiętał, a szczególnie tutaj przedstawiciel, oskarżyciel z ramienia policji, o tej rocie przysięgi. Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom obowiązków policjanta, ślubuję służyć wiernie narodowi, chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny, strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli, nawet z narażeniem życia. I w czasie jednego z tych procesów, które były odnośnie właśnie akcji policyjnej, policjanci mówili, że ta przysięga, że nie będą jej przypominać, cytować, bo ona nie ma żadnego znaczenia dla policjantów. To, co według ustawodawcy jest najważniejsze. Rota przysięgi, że mają służyć narodowi. I tu właśnie chciałem powiedzieć, jak wygląda ta służba narodowi polskiemu, bo ja nie wiem, czy oni są pewni, czy może im chodzi o naród rosyjski. Zamiast, jak mówi rota przysięgi policyjnej, służyć wiernie narodowi, narodowi polskiemu, policja zachowała się tak, jakby jej obowiązkiem było służenie narodowi rosyjskiemu, a właściwie niedemokratycznemu, mafijnemu państwu Putina. Policja rozbiła legalną, patriotyczną manifestację domagającą się usunięcia obiektu rosyjskiego, symbolu okupacji i zniewolenia Polski, który stał nielegalnie. To był nielegalny obiekt. W trakcie tego doszło do próby zabójstwa weterana walk o niepodległą Polskę, Zygmunta Miernika. I tu dlatego wróciłem do tej manifestacji z dwudziestego siódmego września dwa tysiące czternastego roku, która zaczęła się z tego powodu wydarzenia w dniu dwudziestego trzeciego października, bo sąd bez żadnego rozpatrzenia świadków zatwierdził tą nielegalną, nieleg-, nielegalną akcję policyjną i uznał, że, że nic się nie stało. Ta próba morderstwa oczywiście nie została omówiona, świadkowie nie zostali y, y, przesłuchani. I to był właśnie ten początek tej sprawy, o której teraz mówimy, dwudziestego trzeciego października, czyli nielegalne działania policji wtedy kontynuowane są w dniu dwudziestego trzeciego Października dwa tysiące czternastego. I co ciekawe, odbyła się czteromiesięczna rozprawa odnośnie zakłócenia spokoju i porządku publicznego, uszkodzenia pomnika sowieckiego i w czasie po, po przeprowadzeniu tej rozprawy sędzia Andrzej, Andrzej Kuźnar z Nowego Sącza uniewinnił wszystkich. Powiedział wprost, w uzasadnieniu napisane jest, że policja powinna rozumieć lepiej, że mogła w każdej chwili się wycofać z tego oskarżenia i nie byłoby całej sprawy. A tak to, to było ośmiogodzinne, czteromiesięczne rozprawy po to, żeby dojść do tego samego. Policja się oczywiście odwołała od tego, ale sąd okręgowy, i to jest już wyrok prawomocny, zatwierdził to uniewinnienie y, y, wszystkich osób oskarżonych przez oskarżyciela o popełnienie wykroczeń i przestępstw. Ale to nie koniec na tym, bo mamy wyrok sądu w Nowym Sączu odnośnie zasadności zatrzymania osób. Jedną z, z tych zatrzymanych osób był Zygmunt Miernik, ale było kilka innych zatrzymanych. I sąd w Nowym Sączu teraz niedawno, dlatego to muszę szczególnie podkreślić, teraz, czyli trzynastego czerwca tego roku, trzynastego czerwca, czyli dokładnie dziesięć dni temu, zasądził odszkodowanie od Skarbu Państwa Polskiego za bezzasadne zatrzymanie Mariusza Szewczyka, y, mieszkańca spod jednej z miejscowości pod Nowym Sączem, którego zatrzymano, z tym, że nie zatrzymano w tak brutalny sposób, bo dla Miernika to się y, zakończyło, ten, to zatrzymanie ośmioma czy dziewięcioma dniami,
Dzień dobry, Wysoki Sądzie, proszę o możliwość pozostania.
Pana godność.
Proszę bardzo.
Pana godność.
Stanisław Duraj, przepraszam.
No proszę wejść, no.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry.
bo dla Zygmunta Miernika zakończyło się to dziewięcioma dniami pobytu w szpitalu. To y, zatrzymanie było tak brutalne. Ale zwracam uwagę na ten wyrok sądowy z trzynastego czerwca, sprzed dziesięciu dni, który zasądził zadośćuczynienie i jest już o tyle prawomocny, że prokurator nie odwołał się od tego wyroku, uznał za zasadne odszkodowanie. To jest bardzo istotne, bo jeżeli sąd w Nowym Sączu uznał zatrzymanie Mariusza Szewczyka podczas tej manifestacji, stwierdził, że było bezzasadne, nie było żadnego powodu, żeby go zatrzymywać, bo go również przewieziono na komendę miejską policji, to tym bardziej zatrzymanie Zygmunta Miernika było bezzasadne. Czyli mamy do czynienia z takim faktem, że w dwudziestego trzeciego października dwa tysiące czternastego roku wchodzimy w sprawę bezzasadnego zatrzymania i W sądzie dochodzi do tego, że sędzia prowadząca tą sprawę, pani Renata Wajda, nie chce wysłuchać nikogo, zamyka salę rozpraw i policja zostaje wezwana do kolejnej bezzasadnej akcji. I tu chcę powiedzieć, bo ktoś może się zastanawiać nad tym, że przecież dla niektórych przynajmniej ludzi jest to pomnik. Nie jest to śmieć sowiecki zostawiony po wyjściu wojsk sowieckich po, w Polsce, rosyjskich. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim chyba ostatnie oddziały okupacyjne wyszły z Polski. I dlatego należy sobie przypomnieć historię Polski i kształt patriotyzmu, jaki był, który dla, jak powiedzieli po-, policjanci, ani historia, ani patriotyzm ich nie obchodzi. Oni wykonują rozkazy. My już znamy takie państwo, gdzie policja, służby bezpieczeństwa wykonywały tylko rozkazy i jakimi mordami to się kończyło i jak to wyglądało w czasach komuny w Polsce, nie tylko w czasach stalinowskich, ale w czasach stanu wojennego. Więc dlatego tutaj oskarżyciela, oskarżycielowi z ramienia policji, i to jest związane ściśle z tą sprawą, chciałem przypomnieć, że to, co było, to nie było jakimś wybrykiem ta cała manifestacja. To było czymś, do czego my, jako obywatele państwa polskiego, jesteśmy zobowiązani nawet konstytucją. My musimy dbać o dobro państwa polskiego. My musimy być uczciwymi obywatelami, Polakami, bo to nas do czegoś zobowiązuje, bo nie jesteśmy obywatelami niezidentyfikowanego kraju, tylko jesteśmy obywatelami Polski. I jak wyglądały te protesty przeciw istnieniu pomników wdzięczności wobec zaborców, a potem wobec okupanta rosyjskiego. Więc mamy, ta, ta historia podaje, mamy wiek dziewiętnasty i tu zacytuję to, co robiła Maria Skłodowska-Curie, wtedy jeszcze Maria Skłodowska, która w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku chodziła do szkoły i po drodze mijała pomnik poświęcony zdrajcom, oficerom polskim, którzy zdradzili powstanie listopadowe, przeszli na stronę cara i zaczęli służyć carowi. I co ona robiła? To wszędzie można sprawdzić, bo to można. Jeżeli ona lub któraś z koleżanek o tym zapominała, bo idąc do szkoły pluła na pomnik zdrajców, na pomnik tych zdrajców.
Jeżeli można jeszcze powiedzieć tego.
Ja będę starał się to, Wysoki Sądzie, ja rozumiem te wszystkie uwarunkowania, ale jest mianowicie tak, doszło do takiej nie do wyobrażenia sprawy, że policja występuje tak, jakby była policją okupacyjną w stosunku do polskich patriotów i uważa, że należy ich bić, prześladować, zamykać, a potem im robić sprawy. Więc doszło do czegoś niewyobrażalnego i temu stanowi umysłów zasadzonego komunizmem czy uległością wobec Rosji, no musimy położyć kres i to w tym sądzie musi być. Więc y, może zakończę, bo to są te przykłady patriotyczne. I jest powiedziane tak, jeżeli ona lub któraś z koleżanek o tym zapominała, to po prostu wracała i naprawiała swój błąd, pluła na ten pomnik zdrajców. A w niepodległej Polsce okresu międzywojennego wszystkie pomniki zaborców zostały zburzone to w przeciągu kilku lat. Trzecia R P trwa lat już dwadzieścia siedem. I po drugiej wojnie światowej mamy tą tradycję, że żołnierze niesłomni, ten właśnie sam, ten pomnik okupacyjny, zaraz po wybudowaniu przez Rosjan został on wysadzony, dosłownie w parę miesięcy. A w tej chwili samo jego istnienie było przestępstwem. To policja zamiast, żeby upomnieć się i powiedzieć, no przecież nie możemy obiektu sowieckiego, który, którego istnienie jest sprzeczne z konstytucją i z artykułem dwieście pięćdziesiątym szóstym kodeksu karnego, nie możemy występować w jego obronie. To, to robi coś przeciwnego. Zachowuje się tak, jak mi powiedział dowodzący akcją Waldemar Górowski wtedy dwudziestego siódmego września, powiedział mi, że jego zadaniem, on dostał takie zadanie, pilnowanie rosyjskich obiektów w Polsce. Więc to są po prostu rzeczy niewyobrażalne i to było robione, bo ja tu muszę dodać, że policja nawet kierujący nie wiedział, czy ma zatrzymać tych ludzi, czy nie. Dzwonił, on, który jest na miejscu akcji, dzwonił do kogoś, podejrzewam, że do komendanta miejskiego, czy ma zatrzymać tych ludzi, nie, bo powiedział na początku, że będzie, że wypuści, ale dowiedział się rozkaz, jaki był i za to wyleciał komendant miejski. Ale teraz przejdę, jakie artykuły zostały naruszone przez policję, bo to woła o pomstę do nieba, są to artykuły zagrożone nawet karą do dziesięciu lat więzienia, nad którymi teraz prowadzi dochodzenie policja. Więc zanim w ogóle jest ta sprawa rozpatrywana, to musimy, sądy muszą dojść do tego, bo ta sprawa się toczy przeciwko komendantowi miejskiemu, Markowi Rudnikowi, jakie i ile on po, y, przestępstw popełnił. Więc mamy tu oskarżenie tak, o artykuł dwieście trzydziesty pierwszy paragraf pierwszy, który mówi, że funkcjonariusz publiczny, który przekracza swoje uprawnienia albo działa na szkodę interesów, interesu publicznego, To, od, to jest to zagrożone karą wolności do lat trzech. To, to nie są wykroczenia, to co się nam tu zarzuca. Jest również artykuł dwieście trzydziesty czwarty i to się tyczy tutaj oskarżyciela publicznego, który mówi o przestępstwie pomówienia, które podlega karze ograniczenia wolności do lat dwóch za to, że pomawia nas o pewne o wykroczenia, których tych wykroczeń po prostu nie było. Mamy to przestępstwo zagrożone karą od ośmiu lat w górę, czyli usiłowanie zabójstwa Zygmunta Miernika. Nad tym policja w ogóle się nie zastanawia i nie robi przestępstwa.
Moment, może, może zapiszemy ten y, istotny moment.
I jeszcze...
Chwileczkę, chwileczkę.
Jeszcze chwileczkę.
Proszę, momencik. Zapiszemy tylko ten fragment istotny. W tym miejscu obwiniony Krzysztof Bzdyl składa formalny wniosek o wyłączenie od udziału w sprawie oskarżyciela publicznego pana godnością, przypomnijmy,
Wacław Fetko.
Wacława Fetko, tak? Albowiem dopuścił on się przeciwko obwinionym w niniejszej sprawie przestępstwa pomówienia z artykułu dwieście trzydzieści cztery, tak?
Tak.
dwieście trzydzieści cztery kodeksu karnego. Mhm. Mhm. A jak to z tym zabójstwem y, pana Miernika miało być? Że...
Kilku policjantów rzuciło się na niego i usiłowali, zostali powstrzymani przez manifestantów, ale to, co robili, to chwycili go za głowę i chcieli głową Zygmunta Miernika uderzyć o kamienną podstawę.
Tak, tak, no pan, tak, tak, pan to opowiadał, gdzie podczas zdarzenia policjanci usiłowali dopuścić się zabójstwa Zygmunta Miernika, uderzając jego głową o podstawę pomnika. Proszę bardzo, ja bym tylko prosił o skrócenie, dobrze?
I to już w zasadzie przechodzę do, do zakończenia.
W tym miejscu w tym momencie obwinieni Adam Słomka i Zygmunt Miernik.
Na autostradzie, Wysoki Sądzie, jest wypadek. Kolega jeszcze jest zablokowany w stoi.
Oskarżenie, które jest kierowane również w stronę policji ze względu na to, że podjęli się obrony rosyjskich obiektów w Polsce, jest mianowicie, chodzi o przestępstwo z artykułu sto trzydzieści paragraf jeden i to przestępstwo jest zagrożone karą pozbawienia wolności do lat dziesięciu.
A na to policjanci,
Chodzi o przestępstwo współdziałania z Rosją, bo to w interesie Rosji było, żeby ten obiekt sowiecki stał.
a na to, piszmy, a na to policjanci, a na to policjanci dopuścili się przestępstwa ochrony pomników radzieckich i współdziałania z Rosją. Dobrze.
Chciałbym jeszcze dodać następującą rzecz, bo to kuriozalne oskarżenie, które tutaj reprezentuje, przedstawił sądowi oskarżyciel z ramienia policji, to dotyczy śpiewania pieśni patriotycznych czy skandowania haseł. To jest prawo konstytucyjne każdego obywatela. I policja stawia nam zarzuty tutaj, że zakłóciliśmy ciszę dzienną. Za, nie mówiąc równocześnie o tym, że te wszystkie nasze zgromadzenia były legalne, jak również mamy, każdy obywatel ma obowiązki wynikające z Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. I chcę tu powiedzieć o tym, co mówią te ko-, ko-, poszczególne artykuły Konstytucji. Bo ten obiekt sowiecki propagował komunistyczny system, co jest zakazane w Polsce i z tego powodu był właśnie nielegalny. Mówią o, o tym artykuły Konstytucji, artykuł piąty o ochronie niepodległości państwa polskiego i artykuł trzynasty mówiący o zakazie promocji komunizmu. Ochrona takich obiektów to przestępstwo z artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć Kodeksu Karnego mówiącego o zakazie propagowania komunizmu. Równocześnie należy pamiętać o artykule osiemdziesiąt dwa Konstytucji, który mówi jasno, że obowiązkiem obywatela polskiego jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej oraz troska o dobro wspólne. Właśnie ta wierność Rzeczypospolitej wymagała usunięcia pomnika chwały okupanta sowieckiego. I tu ktoś by mógł powiedzieć, że to są moje opinie, że ja tu wyrażam, że liczy się to, co sąd. Ja tu w tej chwili cytuję prawie dokładnie to, co stwierdził w swoim wyroku sędzia Piotr Mioduszewski w uzasadnieniu wyroku swoim w, w podobnym procesie w Warszawie w Sądzie dla Pragi Północ z dnia dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie o znieważenie pomnika Braterstwa Broni, znanego też jako Czterech Śpiących.
Tego rodzaju pomniki są zdaniem sędziego hańbą dla narodu polskiego i polskich władz. Sąd stwierdził, Sąd stwierdził wprost, że te pomniki promują komunizm, więc same w sobie są przestępcze i powinny zostać rozebrane. Zaśmiecające polskie miasta pomniki ku czci morderców z Armii Czerwonej nie powinny znajdować się pod opieką polskich władz. Proces wykazał, tu chodzi o Warszawę, też, że miasto stołeczne Warszawa nie ma żadnych podstaw prawnych do opieki nad tymi pomnikami i robi to nielegalnie. Podobna według mnie była sytuacja w Nowym Sączu. Jedyne wytłumaczenie dla brutalnej ochrony śmieci sowieckich w Polsce jest to, że kierujący policją uważają, że w Nowym Sączu mamy terytorium Noworosyjskiej Republiki. W tym przypadku należy aresztować agenturę rosyjską, która usadowiła się w komendzie miejskiej policji i należy to zrobić bezzwłocznie.
Momencik, może dopiszemy te najważniejsze kwestie z pana wypowiedzi. Działania z Rosją. Należy, należy aresztować agenturę rosyjską, która posadowiła się w komendzie miejskiej policji w Nowym Sączu. Proszę uprzejmie.
Wszystkie do tej pory odbywane procesy w tej właśnie sprawie, było ich siedem, zakończyły się uniewinnieniem lub umorzeniem spraw manifestantów oskarżanych o patriotyczne zachowania, które policja chciała kwalifikować jako chuligańskie wykroczenia przeciw spokojowi i porządku publicznemu i jako przestępstwa znieważenia pozostałości po okupacji sowieckiej. Postępowania sądowe udowodniły tylko to, że policja nie zna historii Polski, nie rozumie znaczenia i roli patriotyzmu dla państwa polskiego i wciąż kieruje się zasadami, które obowiązywały w komunistycznym P R L-u rządzonym przez zdrajców. Dlatego powtórzę to jeszcze raz. Policjantów o mentalności rodem z czasów stanu wojennego należy nie tylko usunąć, ale i przykładnie ukarać. Ja nie zgadzam się na to, aby oskarżyciel policyjny robił sobie kabaret sądu i tego chyba też nikt obecny tutaj nie chce. Dlatego wnoszę, to po tym moim dosyć długim wywodzie, o oddalenie sprawy i pouczenie policji o obowiązkach wynikających z Konstytucji i ustawy o policji. Jak również wnoszę o wysłanie pisma do ministra spraw wewnętrznych Mariusza Błaszczaka z apelem, aby zorganizował stosowne przeszkolenie policjantów, że oni jednak są policjantami polskimi, a nie żadnego innego kraju. Dziękuję.
Dobrze.
Zarządzam przerwę celem.